Cześć! W dzisiejszym odcinku mamy kolejny preparat, który jest przeznaczony do gum oraz plastiku. Jest to firma Delixirum, produkt Opal. Jest on przeznaczony do zabezpieczania plastików oraz gum wewnątrz i zewnątrz naszego pojazdu. Przeczytałem tutaj sobie sposób użycia. Musimy nasz plastik, element, na którym będziemy chcieli stosować ten produkt, przygotować sobie, czyli wyczyścić go. My sobie do tego użyjemy interior cleanera, następnie powierzchnię odtłuścić i czy produkt będzie stosowany na elemencie plastikowym, czy na elementach gumowych, musi zostać do wyschnięcia na co najmniej 2 godziny. Tak tutaj pisze producent i produkt ma nam wyciągnąć głębię koloru ogólnie z tworzyw sztucznych. Więc nie będziemy się tutaj rozczulać, bo interesuje nas najbardziej efekt końcowy, więc zapraszam Was do widoku z góry. Zrobimy sobie timelapsa z czyszczenia tej pokrywy. Potem sobie odtłuścimy to T6 Cleanetem, to co używam zawsze, bo mi się sprawdza. I na końcu zaaplikujemy sobie produkt Opal.
Ok, a więc zgodnie z tym, co pisze producent, nasza pokrywa została wyczyszczona, została odtłuszczona. Teraz bierzemy sobie produkt na aplikatorek i zaczynamy wcierać. Ja tutaj zrobię sobie lewą, prawą stronę. Mam nadzieję, że na zdjęciu będzie bardzo ładnie widać różnicę między jedną a drugą stroną. Dobra, myślę, że to w zupełności wystarczy. Teraz zostawimy sobie to dosłownie na chwilę, aby preparat, zanim go jeszcze dotrzemy, miał okazję wejść w pory tego plastiku i z nim się w pewien sposób związać. I za jakieś powiedzmy 2 minutki ja sobie to dotrę mikrofibrą. Dłuższa chwila minęła. Myślę, że nie pozostaje nam nic innego jak produkt dotrzeć.
Dobra, tak jak sami widzieliście przed chwilą, tutaj efektu nie trzeba szukać, że tak powiem, na siłę. Jest on śmiało widoczny. Produkt firmy Delixirum Opal, który jest przeznaczony do gum, plastików oraz ogólnie mówiąc tworzyw sztucznych w naszym aucie. W tym przypadku sprawdził się świetnie. Oczywiście pokrywa wcześniej była wyczyszczona interior cleanerem. Został nałożony produkt, który sobie posiedział 2-3 minuty. Potem go dotarłem i efekt jest naprawdę dobry. Więc jeżeli w swoich autach macie plastiki, tworzywa sztuczne, które mają podobną strukturę, czy też elementy gumowe, które chcielibyście odświeżyć, przywrócić dawny błysk, ten produkt z pewnością Wam się sprawdzi. Więc pamiętajcie o lajkowaniu, subskrybowaniu kanału i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!